It is my honor uh, today to welcome Speaker of the U S House of Representatives Nancy Pelosi,
Idziemy przez gruzy tego, co przed trzynastego września było domem pewnej rodziny w gminie Sotk w Armenii przy granicy z Azerbejdżanem. W nocy z dwunastego na trzynastego września Azerbejdżan przeprowadził zakrojony na szeroką skalę atak na Armenię, wymierzony w niektóre miasta i ludność cywilną w bezprecedensowej eskalacji długotrwałego konfliktu między tymi dwoma krajami południowego Kaukazu. Działania zbrojne trwały do wieczora czternastego września. Obie strony, Armenia i Azerbejdżan, obwiniały się wzajemnie o eskalację ataków. W wyniku nocnego ostrzału ten dom w ormiańskim mieście Sotk całkowicie się spalił. Rzeczy osobiste i meble zostały strawione przez pożar. Wśród gruzów i popiołów ostały się tylko nieliczne rzeczy.
There, there was a family living here the day of the attack.
Այդ երբ որ ռմբակոծվեց, ընտանիքը այստեղ էր ապրում։
Այո, այո, իրանք դուրս են եկել, հետևից տունը պայթել է, որ իրանք
Na szczęście nie było ofiar, ponieważ ten atak nastąpił tej drugiej nocy, a ta rodzina ze strachu opuściła dom jakiś czas wcześniej, wyjaśnia Hakow Awetian, stojący na czele tej wspólnoty.
ասում ձեր տունը արդեն տրաքել է։
To najnowsza fala przemocy w długotrwałym konflikcie, jaki Armenia i Azerbejdżan toczą od dziesięcioleci w sporze o terytorium Górskiego Karabachu. Pod względem etnicznym jest to enklawa ormiańska, ale jej położenie geograficzne w Azerbejdżanie sprawia, że oba kraje spierają się o nią od czasu rozpadu Związku Radzieckiego. W trakcie konfliktu doszło do dwóch dużych wybuchów otwartej wojny. Pierwszy miał miejsce od końca dziewięćdziesiątego pierwszego roku do dziewięćdziesiątego czwartego, a drugi wystąpił w ciągu sześciu tygodni, jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. W ubiegłym tygodniu doszło do najgorszych walk od tamtego czasu. Ja nazywam się Jakub Górnicki, a to jest Outriders Podcast. Reporterką w tym odcinku jest Lola Garcia Hofrin, członkini naszego zespołu, która aktualnie mieszka w Armenii. Produkowała go Zuzanna Olejniczak, a montował i realizował Marcin Hinz. Aby lepiej zrozumieć tę sytuację i wam ją przedstawić, rozmawialiśmy z Richardem Giragosianem, dyrektorem niezależnego think tanku działającego w Armenii na rzecz wsparcia rządu i polityki publicznej, a także młodzieży i edukacji.
These days, especially these two days, uh,
Obecnie, a zwłaszcza przez ostatnie dwa dni w mediach europejskich i za granicą mówi się wyłącznie o Armenii i o zdarzeniach na granicy. Czy mógłby pan to wyjaśnić zagranicznym słuchaczom, którzy być może nie wiedzą, co się tam teraz dzieje i na czym polega konflikt między Azerbejdżanem a Armenią?
Niestety, to co widzieliśmy ostatnio w telewizji, a konkretnie trzynastego września, to przeprowadzony w środku nocy atak Azerbejdżanu wymierzony w Armenię.
Unfortunately, what we saw on T V in recent days, specifically on September thirteenth, a middle of the night attack by Azerbaijan that targeted Armenia.
Była to poważna eskalacja militarna, skutkująca nieakceptowalnymi ofiarami i zniszczeniami.
This was a serious military escalation resulting in unacceptable casualties and damage.
Ale nie ma się co dziwić, bo pierwotną przyczyną tego konkretnego starcia był nierozwiązany charakter konfliktu o Górski Karabach, czyli tak naprawdę zaludnioną przez Ormian enklawę, nad którą Azerbejdżan chce mieć kontrolę i domaga się przywrócenia swojej zwierzchności na tym terenie.
But it's not surprising, because the root cause of this particular military clash was the unresolved nature of the Nagorno-Karabakh conflict, which is actually an Armenian-populated enclave that is disputed by uh, Azerbaijan's demand to control and restore sovereignty over the enclave inside lost militarily.
Jednak większość ludności ormiańskiej w enklawie głosowała za połączeniem z Armenią lub za niepodległością. Jednak większość ludności ormiańskiej w enklawie głosowała za połączeniem z Armenią lub za niepodległością. Jest to zatem nierozwiązany konflikt, który był też zapalnikiem jeszcze bardziej wyniszczającej wojny w roku dwa tysiące dwudziestym.
And Azerbaijan is now in a much stronger position.
W tym czasie doszło do czterdziestopięciodniowej wojny przegranej z wojskowego punktu widzenia przez stronę ormiańską i ze znacznym umocnieniem się Azerbejdżanu.
The conflict remains far from resolved. The most recent escalation, however, comes three weeks after a diplomatic summit between the leaders of Armenia and Azerbaijan in Brussels.
Konflikt pozostaje daleki od rozwiązania. Najnowsza eskalacja nastąpiła jednak trzy tygodnie po dyplomatycznym szczycie przywódców Armenii i Azerbejdżanu w Brukseli i jest to wynik istotnego zaangażowania Unii Europejskiej.
And this is a result of important European Union engagement.
Oczywiście teraz, patrząc wstecz, widać, że nie wystarczyło to, by zapobiec tak niebezpiecznemu wznowieniu działań wojennych.
Obviously now, looking back, it was not enough to prevent such a dangerous resumption of hostilities.
I would like to ask you why now, because it's true that it's very interesting that after a meeting that apparently everything is going to be resolved in the time, why now there is this kind of provocation, you can say?
Dlaczego doszło do tego teraz? To naprawdę ciekawe, że stało się to zaraz po spotkaniu, które pozornie sugerowało dążenie do rozwiązania tego sporu. Dlaczego teraz dochodzi do takiego rodzaju prowokacji?
Very good question. I would say there are two specific factors or drivers determining the timing of this particular escalation.
Bardzo dobre pytanie. Powiedziałbym, że istnieją dwa konkretne czynniki lub bodźce decydujące o czasie tej konkretnej eskalacji. Pierwsza to postrzegalna i rzeczywista słabość Rosji.
First is the perception and reality of Russian weakness.
Innymi słowy, nieudana i głośna inwazja Rosji na Ukrainę obnażyła słabość rosyjskiej potęgi.
In other words, Russia's failed and egregious invasion of Ukraine has revealed the weakness of Russian power.
Dla Azerbejdżanu oznacza to poczucie pewności siebie i możliwość faktycznego wypełnienia próżni po Rosji rozproszonej i przytłoczonej inwazją na Ukrainę.
What this means for Azerbaijan is particular escalation represents is an attempt by Azerbaijan to strengthen its bargaining power in negotiations um, in order to uh, go back to the negotiating table in a much stronger position.
Azerbejdżan wyczuł okazję do odepchnięcia Armenii i ukarania jej. Drugim powodem lub siłą napędową był, wbrew pozorom, ostatni szczyt dyplomatyczny. Ta szczególna eskalacja stanowi próbę wzmocnienia przez Azerbejdżan swojej siły przetargowej w negocjacjach, aby powrócić do stołu negocjacyjnego ze znacznie silniejszej pozycji.
Dotychczas spór o Górski Karabach uważano za konflikt terytorialny, ale obecnie widzimy, że w grę wchodzi też wiele innych rzeczy. Korytarz gazowy, transportowy, Zangezur. Czy energia odgrywa rolę w tym konflikcie?
Very much so, in two specific ways.
Bardzo istotną i to na dwa sposoby. Po pierwsze, w sensie ogólnym Azerbejdżan posiada znaczne zasoby ropy naftowej i gazu ziemnego.
First, in a general sense, Azerbaijan has significant oil and natural gas reserves.
Zasoby ropy są przekleństwem.
The oil resources are a curse.
Innymi słowy, to właśnie bogactwo naftowe i energetyczne Azerbejdżanu podsyciło korupcję i znacznie pogorszyło rozwój kraju.
In other words, it is due to the oil and energy riches in Azerbaijan that it has fueled corruption and made development much worse.
A jeśli spojrzymy na sytuację międzynarodową, w historii tylko jeden posiadający ropę kraj na świecie stał się demokracją. To Norwegia. I tylko dlatego, że Norwegia była demokracją jeszcze przed odkryciem ropy.
And if we look internationally, energy against corruption.
Każdy inny kraj, od Arabii Saudyjskiej po Wenezuelę, walczy o równowagę między energią a korupcją.
The second factor making energy an element of this conflict is a recent agreement Azerbaijan concluded with the European Union to supply natural gas as an alternative to Russian gas.
Drugim czynnikiem sprawiającym, że energia jest elementem tego konfliktu, jest niedawno zawarte porozumienie. Podpisany z Unią Europejską protokół ustaleń w sprawie dostaw gazu ziemnego jako alternatywy dla gazu rosyjskiego.
Very smart, very prudent.
Bardzo mądre, bardzo rozważne posunięcie, jednak Azerbejdżan ma teraz przewagę nad Unią Europejską, co również zwiększyło jego już nadmierną pewność siebie w kwestii ataku na Armenię.
However, Azerbaijan now has leverage over the European Union, which also tended to bolster their overconfidence to attack Armenia.
Ազգային ժողովի մեծարգո նախագահ, հարգելի նախագահություն, Ազգային ժողովի հարգելի պատգամավորներ, սիրելի հայրենակիցներ, լրատվությունից գիտեք արդեն, որ կեսգիշերին ըստ էության Ադրբեջանի զինված ուժերը հարձակողական գործողություններ են ձեռնարկել։
Premier Armenii przemówił w parlamencie trzynastego września wczesnym rankiem po ataku, który miał miejsce po północy. Sotk, społeczność licząca około tysiąc osób, jest jednym z ormiańskich miasteczek, które podobnie jak Goris i Dżermuk były celem ostrzału artyleryjskiego i strzału z broni wielkokalibrowej, wyjaśnił rzecznik ormiańskiego Ministerstwa Obrony Aram Torosyan.
Uh-huh. Uh, it's her, her husband and her,
How old are them?
Պողոսյան Վալերի։
they're her in-law, her mother-in-law. Their kids are older.
Պողոսյան Վալերի, այսօր իմ ծնված օրն է, վաթսուն տարեկան տարի։
Uh, it's his birthday.
Շնորհավորում ենք։
Ապրես։
Քանի տարեկան?
Սուրբ եմ էլ ասում է վաթսուն։
Շնորհավորում ենք։
<laughs> Վաթսուն. He's just turned sixty today.
Գալիս եք անասուններին կերակրել։
Today is your
Patrzcie, jaki prezent na urodziny zrobił mi Azerbejdżan, mówi Valery Poghosyan, sześćdziesięciolatek, wskazując na wielką dziurę w ścianie swojego salonu. W domu tego człowieka, który, jak sam o sobie mówi, jedyne co robił w życiu to jeżdżenie ciężarówką i czasem praca w polu, kanapy i podłogi pokrywa teraz szkło, talerze, kawałki ramek na zdjęcia i pył z części dachu, który się zapadł. Dziś przypadają jego sześćdziesiąte urodziny. Tłumaczy, że jego dom został zbombardowany zaledwie trzy dni wcześniej. Rodzina twierdzi, że pod tym dachem było już wystarczająco dużo bólu. Opuszczenie domu, utrata syna, który zginął podczas wojny w dwudziestym roku, a teraz to.
Um, and then, uh, yeah, in the nineteen eighties, pogroms started in Azerbaijan.
Okay.
They started massacring Armenians. With the war in Artsakh, there was a population swap. So all the, all of the Azeris who lived in Armenia went to
Okay.
Ta rodzina, podobnie jak wiele innych w tym mieście, to etniczni Ormianie,
Azerbaijan. And
What is the most challenging
którzy uciekli z Azerbejdżanu na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku podczas pierwszej wojny między Armenią a Azerbejdżanem o Górski Karabach. Wielu etnicznych Ormian uciekło z Azerbejdżanu i przyjechało tutaj, a mieszkający tu Azerowie uciekli do Azerbejdżanu. Najtrudniej jest widzieć, jak ludzie uciekają ze swoich domów, mówi Sewak Kaczatrian, administracyjny przywódca społeczności Sotk, który dodaje, cokolwiek się stanie, ja zostanę.
Դուք էլ այստեղ Սոտքում եք ապրում։
Այո, ես այստեղ եմ ապրում։
And do you plan to stay? I guess.
Պլանավորում եք մնալ։
Միանշանակ։
Of course.
Z przywódcą władz w Sotku idziemy przez miasto wraz z grupą dziennikarzy. Do jednego z domów po swoje rzeczy wróciła kobieta i obecnie wkłada materace do czekającej na nią taksówki. W domu, który wyraźnie ucierpiał w wyniku ostrzału, obok gruzów i szkła z rozbitego okna czeka pies. Budynek ratusza w Sotku również doznał kilku uszkodzeń. Geranium z czerwonymi kwiatami stoi w rozbitym oknie biura obok biurka pełnego papierów, które ktoś wypełniał przed atakiem. Na stole stoi popielniczka z dwoma niedopałkami. Fasada ratusza jest pełna dziur po pociskach. Ze względu na to, że konflikt trwa od dawna, o perspektywę z przyszłości zapytaliśmy również Olesję Vartanian. Jest starszą analityczką w Crisis Group na Kaukazie Południowym, odpowiedzialną za relacje dotyczące organizacji strefy wolnej od konfliktu na terenie Górskiego Karabachu.
After two thousand twenty, there were already some others aggressions, let's say, in the border.
Po dwa tysiące dwudziestym roku były już jakieś inne agresje na granicy.
Can we say that this one is different than the previous one?
Czy można powiedzieć, że ta różni się jakoś od poprzednich?
Definitely, uh, because this one is uh, of a large scale.
Zdecydowanie, bo jest to atak na dużą skalę. Nie odbywa się tylko w jednym miejscu.
It takes place not just in one location.
Możemy tu zobaczyć różne rodzaje broni, a także wykorzystywana jest piechota.
Uh, we can see uh, different types of uh, weaponry and also infantry part of some of the territories uh, that are getting occupied by the Azerbaijani troops.
A dodatkowo, jak może już słyszałaś, strona armeńska informuje o pewnych terytoriach, które dostają się pod okupację tych, którzy dołączają do wojsk.
Probably there are people who think that why now, after the meeting in Brussels three weeks ago that for negotiation, why this aggression three weeks after the meeting?
Zapewne są ludzie, którzy tak myślą. Dlaczego teraz? Po spotkaniu w Brukseli trzy tygodnie temu ludzie mówili, że być może istnieje droga do negocjacji. Skąd ta agresja?
Po stronie azerskiej było poczucie, że jest bardzo blisko tego, aby Armenia zgodziła się na układ pokojowy, który zamknąłby ten spór wokół terytorium Górskiego Karabachu, który, jak pewnie wiesz, jest regionem separatystycznym.
Uh, on the Azerbaijani side, uh, there is this clear feeling that they are very close to make Armenia uh, agree to the peace deal that would uh, close, I would say, the dispute around the territory of Nagorno-Karabakh.
Miejscowa ludność ogłosiła jego niepodległość na początku lat dziewięćdziesiątych. Wybuchła wojna, którą Ormianie wtedy wygrali, ale w dwa tysiące dwudziestym roku utracili większość terytoriów, które wróciły do Azerbejdżanu, dążącego do przejęcia nad nimi kontroli.
As you probably know, uh, which is a breakaway region, uh, and uh, the local population declared independence at the beginning of nineties.
Teraz rosyjskie siły pokojowe są obecne na pozostałych niewielkich obszarach zamieszkałych jeszcze przez etnicznych Ormian.
Uh, then there was a war uh, that the Uh, war at that time, and in twenty twenty they lost uh, most of the territory of that entity went back to Azerbaijan, to its direct control.
Pomimo zawieszenia broni, które zostało osiągnięte, w dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła nowa wojna. Pozostawała jeszcze kwestia przyszłości Górskiego Karabachu. Nie było więc jasności, jak będzie wyglądał Górski Karabach, jak będzie rządzony, jakie będą przepisy bezpieczeństwa dla miejscowej ludności.
Now the Russian peacekeepers are uh, present in. No one is hiding this vision. Uh, Baku has been quite consistent in its demand, saying that the conflict is over.
Azerbejdżan czuje, że może przeforsować część wizji, która obecnie dominuje wśród azerskich przywódców.
Uh, Nagorno-Karabakh is just part of uh, Azerbaijan.
Nikt nie ukrywa tej wizji. Baku jest dość konsekwentny w swoich żądaniach, twierdząc, że konflikt został zakończony.
It's another economic zone, they say. And the local Armenians, they just should accept Azerbaijani passports and become ordinary citizens of Azerbaijan without any kind of special kind of privileges in terms of the governance or security.
Górski Karabach jest po prostu częścią Azerbejdżanu. Mówią, że to kolejna strefa ekonomiczna, a miejscowi Ormianie powinni po prostu przyjąć azerskie paszporty i stać się zwykłymi obywatelami Azerbejdżanu.
The Armenian leadership agreed to, to that, to these demands, but the Armenian leadership was also saying that uh, in a way, you know, that let's still find a way to discuss these things uh, and see if uh, there are any kind of special provisions that are needed for the ethnic Armenians who live there.
Bez żadnego specjalnego rodzaju przywilejów w zakresie zarządzania bezpieczeństwem. Przywódcy ormiańscy również się na to zgodzili, ale z żądaniami, aby w pewnym sensie jeszcze znaleźć sposób, żeby omówić te sprawy i zobaczyć, czy są jeszcze jakieś specjalne postanowienia przepisów prawa, które byłyby potrzebne mieszkającym tam etnicznym Ormianom.
Yeah, Russia is the main regional ally of Armenia.
Rosja jest głównym regionalnym sojusznikiem Armenii.
Kind of impact has the Ukrainian war here?
Jaki wpływ ma ta wojna w Ukrainie?
Rosja robi intensywne inwestycje militarne i dyplomatyczne, aby osiągać swoje cele.
Russia is investing heavily in military terms and diplomatically to achieve its goals, and its invasion of Ukraine that is still going on for more than six months now.
I jej inwazja na Ukrainę trwa już ponad pół roku. Zatem dla Rosji na pewno nie jest to dobry czas na kolejne miejsce konfliktu, które rozpraszałoby rosyjskich urzędników, którzy nadal nie mogą poświęcić na to za dużo czasu.
And uh, what's happening is that for Russia, uh, it's definitely not a good time to have uh, another uh, conflict scope um, that would distract the Russian officials uh, that have still limited time.
Mają pewne priorytety. Wraz z innymi regionalnymi potęgami, takimi jak Turcja, która odgrywa teraz bardzo ważną rolę w ukraińskiej historii, a z drugiej strony Rosja na pewno chciałaby uniknąć sytuacji, w której na pewne wydarzenia będzie musiała odpowiedzieć militarnie.
They have some certain kind of, you know, prior priorities, including, for example, other regional powers like Turkey that is playing a very crucial role now in the Ukrainian.
Bo na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku to Rosja zaproponowała wysłanie swoich sił pokojowych. Nie jestem pewna, czy Rosja jest teraz w ogóle w stanie rozważyć podzielenie się swoją potęgą militarną z kimkolwiek w tym regionie na południowym Kaukazie.
Russia would prefer to avoid uh, getting dragged directly in any kind of stories, uh, you know, that can distract it from um, implementing the goals that it has by invading uh, Ukraine.
Więc jest to zdecydowanie sytuacja, w której Rosja wolałaby uniknąć bezpośredniego wejścia w jakiekolwiek nowe historie, które mogłyby ją odciągać od realizacji celów postawionych w związku z inwazją na Ukrainę.
There are only kind of, you know, preliminary indications of how it's gonna unfold, but uh, I'm, uh, I'm afraid that all of that is definitely not really playing in favor of the continued stability in, in the South.
Istnieją tylko wstępne wskazówki, jak to się dalej rozwinie. Obawiam się jednak, że to wszystko zdecydowanie nie układa się za dobrze, a stabilizacja na Kaukazie Południowym jest ułudą.
Wróćmy do Erywania, stolicy Armenii. Spotkaliśmy kilku młodych ludzi protestujących w obronie swoich żołnierzy. Stali tuż obok pianisty, malarza, który robi karykatury i grupy turystów robiących ostatnie zakupy, a także grupy młodych ludzi zbierających żywność dla żołnierzy.
Erywań odwiedziła niedawno speaker Izby Reprezentantów U S A Nancy Pelosi, która potępiła nielegalne jej zdaniem ataki graniczne Azerbejdżanu na Armenię.
Make no mistake, this assault is unacceptable and exploratory and threatening prospects for the much-needed peace agreement, peace process to succeed. As an America, as an O S C E Minsk Group co-chair and friend of Armenia, the United States is committed to supporting a negotiated, comprehensive, and sustainable settlement, including especially those hostilities directed towards civilians. As the U S government
Od dłuższego czasu w terenie działa również Czerwony Krzyż. Spotkaliśmy się w Erywaniu z jednym z emisariuszy tej organizacji, aby zapytać o aktualną sytuację na granicy i sytuację ludności cywilnej.
Nazywam się Zara Amatuni. Jestem rzeczniczką delegacji Armenii Międzynarodowego Komitetu Czerwonego Krzyża.
Na wstępie chciałabym zapytać, czy wasza delegacja zwróciła się z prośbą o uszanowanie ludności cywilnej mieszkającej w strefie przygranicznej Armenii. Jak wygląda sytuacja tej populacji? Dowiedzieliśmy się, że ewakuowano już dwa tysiące osób.
W centrum uwagi zdecydowanie znajdują się skutki humanitarne tej sytuacji. Jednak my, poprzez nasze poddelegacje na północy i południu, czyli w Erywaniu i Gorisie, mamy tam pracowników, którzy przyglądają się sytuacji, powiedzmy z godziny na godzinę. Są w bliskim kontakcie z lokalnymi władzami, ale także oferują nasze usługi w zakresie różnych potrzeb, które pojawiają się w trakcie rozmów z ludnością. I dotyczą one różnych aspektów, na przykład tych związanych z ochroną zdrowia, usługami kryminalistycznymi z jednej strony, z drugiej strony jesteśmy tam, aby zaoferować nasze humanitarne ułatwienia w różnych procesach i ruchach, jak na przykład wsparcie w ewakuacji ludzi, jeśli władze o to poproszą. Tak więc tego typu działania są wciąż w planach. Tak naprawdę analizujemy wszystkie możliwe działania, które możemy podjąć, aby wesprzeć ludność cywilną w tym trudnym czasie.
Międzynarodowy Czerwony Krzyż ma siedzibę w Armenii od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Czy doświadczyłaś już takich momentów, gdy ludzie nie wiedzieli, co będzie dalej? Czy był już podobny moment do dwa tysiące dwudziestego roku lub wcześniej? A może obecna sytuacja jest wyjątkowa?
Niestety, na bazie naszych doświadczeń na całym świecie, z różnego rodzaju sytuacjami, z konfliktami zbrojnymi, zarówno międzynarodowymi, jak i lokalnymi, wiemy, że są to sytuacje o różnym natężeniu, ale cierpienie ludzi widać w wielu miejscach. I są pewne wzorce, które można zauważyć, jeśli chodzi o to, jak ludzie cierpią, co muszą znosić To różne kwestie.
What they have to endure.
Są ludzie zmuszeni do opuszczenia swoich domostw, miejsca zamieszkania.
There are issues uh, ranging from people who are who, who are forced to leave their uh, habitat, their place of living, to the people that deal for many years with the missing relatives, don't know where this person is.
Są też ludzie, którzy przez wiele lat muszą radzić sobie z zaginionymi krewnymi i nie wiedzą, gdzie ta osoba jest. Jest też wiele innych kwestii związanych z wysiedleniem, migracją oraz wszystkie te cierpienia wynikające z konfliktów i ich eskalacji.
Uh, so, and, and many other issues that come with, with the displacement, migration, anything that, uh, all the, all the suffering that comes with the conflicts and their escalations.
Tutaj ten konflikt jest obecny od ponad trzech dekad i przeszedł już różne, powiedzmy, etapy od fazy bardzo aktywnego konfliktu na początku lat dziewięćdziesiątych, a następnie do jego eskalacji w roku dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące dwudziestym.
Here being like more than three uh, decades already, uh, the, the, the conflict has different, let's say, passed different stages. Painful in the nineties, the region, in the region through our delegations in Yerevan, Baku, and the mission in Nagorno-Karabakh, we have uh, registered more than four thousand five hundred people that are reported missing until the, today.
W zależności od skali działań wojennych, od sytuacji wzdłuż granic, widzieliśmy różne rodzaje rozwoju sytuacji i niestety skutki humanitarne. Mówię teraz na przykład o kwestii zaginionych, która była bardzo bolesna w latach dziewięćdziesiątych w tym regionie.
Uh, however, in the twenty twenty, this figure has been extended to another more than three hundred people that are unaccounted for since the escalation of the twenty twenty.
A poprzez nasze delegacje w Erywaniu, Baku i misję w Górskim Karabachu zarejestrowaliśmy dotychczas ponad cztery i pół tysiąca osób, które zostały uznane za zaginione.
These issues are really taking a lot of, they, they take a toll on the peoples and the, the families that are suffering all these decades on their mental health, or so many social issues, on many legal aspects of their lives, and basically, not to mention also the issues related to the mental health of those that were displaced, that actually have lived along the borders with, the, with this feeling of insecurity.
Liczba ta została rozszerzona o kolejne ponad trzysta osób, których nie udało się odnaleźć od czasów eskalacji w dwa tysiące dwudziestym roku. Te kwestie naprawdę odbijają się na psychice wielu osób lub rodzin, które cierpią przez te wszystkie dekady. Ma to wpływ na wiele kwestii społecznych, na wiele prawnych aspektów ich życia, nie wspominając już o kwestiach związanych ze zdrowiem psychicznym tych, którzy zostali przesiedleni, którzy faktycznie żyli wzdłuż granic z poczuciem braku bezpieczeństwa.
And um, again, uh, talking about the current situation, we really hope that the number of the missing will not, will not expand.
I znowu, mówiąc o obecnej sytuacji, mamy wielką nadzieję, że liczba zaginionych nie będzie się powiększać.
Jak wygląda praca z rodzinami osób zaginionych?
We have worked over, uh, over so many years with the families of the missing, basically creating possibilities for them, first of all, to get together.
Przez tyle lat pracowaliśmy nad tym, w jaki sposób stworzyć pewne możliwości rodzinom zaginionych. Przede wszystkim, żeby je zebrać razem. Z drugiej strony pomagamy im zrozumieć ich prawa w tym zakresie.
Uh, on one hand. On the other, we um, help them to understand their rights in this regard.
Zasadniczo nad tym pracują nasze zespoły. Mamy naprawdę bardzo dobry i silny zespół, który zajmuje się różnymi aspektami kwestii zaginięć.
So basically, our teams work here, and we have really uh, a very good and very strong team that uh, actually deals with different aspects of, uh, of, of, of the issue of the missing from the mental health, uh, psychosocial perspective, to, uh, for example, the social, as much as possible to the to feel the sense of normality when it comes to some social problems that they have endured because of, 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 of losing their breadwinner, for example, because of the conflict.
Od zdrowia psychicznego i perspektywy psychospołecznej do niektórych kwestii społecznych i kierowania tych ludzi do prawników lub służby zdrowia i tym podobnych instytucji. A w wielu przypadkach nawet pomagania im w powrocie na miejsce, aby mieli jak największe poczucie normalności, jeśli chodzi o jakieś problemy społeczne, spowodowane na przykład utratą żywiciela rodziny w wyniku konfliktu. Mówię o projektach, które przez lata oferowaliśmy im w formie małych grantów czy inicjatyw mikroekonomicznych.
Uh, I'm talking about projects that we have um, offered them in terms of small grants or micro, microeconomic uh, initiatives over the years.
Ponad dwa i pół tysiąca cywilów zostało wysiedlonych z domów w graniczących z Armenią miastach, a ponad dwustu żołnierzy zginęło w najgorszych walkach od czasu wojny w dwudziestym roku. Ministrowie spraw zagranicznych Azerbejdżanu i Armenii spotkali się w poniedziałek w Nowym Jorku za pośrednictwem sekretarza stanu U S A Antony'ego Blinkena. Poprosiliśmy Richarda Giragosiana o jego opinię na temat tego, co może wydarzyć się dalej.
Trudno jest przewidzieć przyszłość, ale jakie są możliwe scenariusze rozwoju tej sytuacji?
Well, I'm optimistic.
Cóż, jestem optymistą, a powód jest taki, że powojenna rzeczywistość była dla Armenii bardzo trudna do zaakceptowania.
And the reason is the post-war reality was very difficult for Armenia to accept.
Pod wieloma względami wojna dwa tysiące dwudziestego roku i ostatnia eskalacja sprawiły, że w Ormianach umarł mit o niezwyciężoności.
In many ways, the war of twenty twenty and the recent escalation resulted in the death of Armenia's myth of invincibility, where the arrogance and complacency of Armenia is no longer the case.
Zniknęły też arogancja i samozadowolenie Armenii. Mimo to jestem optymistą, ponieważ Armenia w dłuższej perspektywie ma przewagę stabilności, której nie ma cały nasz region. W rzeczywistości twierdziłbym, że Armenia jest znacznie bardziej stabilna i bezpieczna niż wszyscy jej sąsiedzi, w tym Turcja, Iran, Azerbejdżan, a nawet Gruzja.
Having said that, I'm optimistic because Armenia over the long term has an advantage of stability, element of legitimacy, democratic countries, gives us a degree of resiliency.
I ten element legitymizacji władzy, demokracji w naszym życiorysie daje nam pewną odporność. I właśnie dlatego Armenia jest narodem, który przetrwa wszystko.
And this is why Armenia is nothing if not a nation of survivors.
To był kolejny sobotni odcinek Outriders Podcast. Chciałem tu tylko przypomnieć, że od ubiegłego tygodnia wprowadziliśmy ten dodatkowy epizod pojawiający się teraz w weekendy. Dzisiaj dotyczył spraw związanych ze Wschodem. Zobaczymy, jak będzie za tydzień. Chcemy te soboty, jak już mówiłem tydzień temu, poświęcić albo na Ukrainę, albo na tematy związane ze Wschodem. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za słuchanie, bardzo dziękuję też za wspieranie nas finansowo i dołączanie do grona naszych patronek i patronów. Możecie to zrobić na stronie zrzutka kropka pl łamane przez Outriders. No i przypominam oczywiście, że przez cały czas, przez cały wrzesień celebrujemy nasze piąte urodziny i zapraszam serdecznie dwudziestego dziewiątego września do Baru Studio w Warszawie. Tam spotkamy się, żeby pocelebrować te pięć lat, a my też opowiemy i zdradzimy o tym, co będzie się działo, no może nie przez kolejne pięć lat, ale na pewno przez przynajmniej najbliższe kolejne pięć miesięcy, a może i rok. Za dziś dziękuję i do usłyszenia. Kuba Górnicki, out.